Cześć Rysiu, dawno Cię nie widzieliśmy.
No, witam.
Jak zdrowie?
Dobrze.
W porządku?
No, na razie tak.
To najważniejsze. Mam multimetr, idziemy sprawdzić. Jak myślisz, trzeba będzie balanser? Istnieje i że jest, aczkolwiek sam nigdy z tego nie korzystałem. W związku z tym jestem żywo zainteresowany tym, żeby zerknąć i sprawdzić. Ok, to co? Lecimy w takim razie dalej. Dwa, trzy słowa, no.
Poprowadziłem kanalizację do góry, bo tu chcę robić podłogowe ogrzewanie, więc tu rozdzielacz zamontowany. Tu już przygotowuję te...
O. 2,9, 2,8, 3, coś takiego, już nie pamiętam teraz dokładnie, ale chodzi o to, że bardzo nisko i dlatego w tym domku jest założone właśnie takie, bo ja się zastanawiałem, dlaczego 24 kW działa. Po prostu wczoraj był pan Łukasz i on wszystko ogarnął. Po prostu odkrył coś, co było źle. Cześć, witam Was gorąco i serdecznie na kanale Dobry Projekt. Na naszym kanale zajmujemy się promowaniem, propagowaniem off-gridu i promowaniem, propagowaniem tych wszystkich rzeczy, które pozwolą nam Wam żyć bez płacenia rachunku. Czy to jest możliwe? Oczywiście zawsze wiadomo, w teorii to wszyscy wiemy, że wiele rzeczy jest możliwych. Jak zabieramy się za praktyczną realizację, różnie to bywa. Tutaj w tej chwili mamy bank energii w granicy plus minus 10 kWh. Tutaj mamy, potocznie mówi się dwunastki, natomiast trochę więcej jest tutaj tego prądu niż tylko 12 voltów w każdym z tych akumulatorów, a tutaj mamy takie 24. Natomiast do tego wszystkiego zajmiemy się dzisiaj dołożeniem tych akumulatorów, które już wcześniej na odcinkach widzieliście, one były założone. Tutaj mamy 120 Ah każdą sztukę, natomiast tutaj te pojedyncze mają po 100 Ah, ten i ten. Natomiast w przypadku tych transparentnych, które niewątpliwie na pewno nam się tutaj wyróżniają na tle tamtych, mamy większą pojemność. To jest raz, dwa. Tutaj leżą balansery z tego względu, że będziemy zakładali do nich po to, żeby one mogły sobie pracować w lepszej kulturze pracy. O, tak byśmy mogli to określić. Teraz tak, jeden balanser założyłem już na ten rząd i co się okazuje? On piszczy. I przyznam się Wam szczerze mówiąc, że jest to bardzo irytujące. Co za tym idzie? Już pierwsze, co mi się nasuwa na myśl, że o ile to nie przestanie piszczeć po zbalansowaniu tych akumulatorów, to o tyle będzie trzeba się tego pozbyć, bo nie będzie można raczej przebywać przy takim pisku, bo on jest tak nieprzyjemny, że szkoda gadać. I w związku z tym, że ledwo co okazało się, że zamontowałem to wszystko tutaj, no to okazuje się, że to nam się nie sprawdzi i trzeba będzie to przenieść, jeśli okaże się, że ten pisk po prostu nie zniknie. Może być tak, że w momencie, kiedy one się zbalansują, po prostu to ustanie i w tym momencie być może to już nie będzie żadnym problemem. Natomiast o ile to nie zniknie, no to w tym momencie na pewno przebywanie gdzieś blisko tego wszystkiego raczej nie będzie wskazane. W związku z tym zakładam, że trzeba będzie to przenieść. Tak czy inaczej był też taki plan. Chciałem to przez jakiś czas sprawdzić, przetestować, natomiast już Wam mówię, jak sprawa wygląda. Z racji tego, że chcę powiększyć ten bank po to, żeby móc obsłużyć tutaj ten nasz falownik, który mamy tutaj, tak? On w tej chwili jest wyłączony. O, jak gdyby sobie czekajcie, możemy nawet, o, można wyłączyć mu również też panele, tak, po to, żeby go nie, jak gdyby nie obciążać bez akumulatorów, z tego względu, że mamy heblem rozłączone. Już mówię, jak sprawa wygląda. Ten falownik, on moim zdaniem chodzi po prostu za głośno. W związku z tym, że chodzi za głośno, no to lepiej też, żeby on był trochę gdzieś tam dalej od miejsca, w którym się przebywa. Wyobrażałem sobie to po doświadczeniach z falownikiem, który tutaj był, czyli z falownikiem od pana Michała Twerda, że będzie on jak gdyby ciszej nam się zachowywał, tylko nie wziąłem jednej pod uwagę rzeczy, że tutaj w przypadku tego tutaj po pana Michała Twerda i tego, one są na radiatorze. Możecie sobie zaobserwować tutaj o z tyłu, tak? Widać, widać? O, widać, tu jest radiator i z tego powodu on sobie, jak gdyby to chłodzenie jest no, po prostu ciche, no ono tylko i wyłącznie oddaje ciepło, a co za tym idzie, to nie przeszkadza, chociaż latem <laughs> okazuje się, że to ciepło naprawdę jest nam totalnie niepotrzebne. W przypadku tych tutaj mamy wentylatory. Jeżeli te wentylatory się załączą, no to w tym momencie to przestaje być coś, co może być stosunkowo blisko w przestrzeni takiej, w której chcemy przebywać, być, bytować, mieszkać. Także ja tutaj już moja sugestia jest taka, że lepiej jednak mimo wszystko gdzieś miejsce przeznaczyć na to takie, które jest tak powiedzmy z boku tego naszego miejsca, kiedy przebywamy. Natomiast dla mnie tutaj akurat nie ma to większego znaczenia, no poza tym, że mamy kolejne wnioski takie na przyszłość, także już możecie sobie sami zaadaptować to u siebie w swojej przestrzeni. I teraz już mówię, jak sprawa wygląda. Ja z racji tego, że ja już mam tutaj to wszystko podłączone, założone, w związku z tym skończę tą całą operację, dopnę i założę dwa balansery, czyli jeden tutaj, drugi przyjdzie tutaj i podepnę, a jednocześnie też przy okazji dodatkowo okaże się, że No coś tu dołożymy trochę, jak już tak się bawimy, to wtedy jak gdyby już jeszcze coś wrzućmy tutaj, także, ale to już w takim razie za chwilę i co, i widzimy się po takim małym przemeblowaniu. Wracamy z powrotem, jesteśmy na miejscu. Co się dzieje? Spójrzcie, mamy całą baterię baterii. Przyznam się Wam szczerze mówiąc, że w momencie, kiedy okazało się, że piszczy, po prostu piszczy. I ten balanser na dole ma dużo większy rozjazd. W tej chwili on już zaczyna łapać powoli poziom, natomiast wydaje mi się, że być może w chwili, w której to się zbalansuje, to ten pisk ustanie, ale nie jestem tego pewien. To jest jedna kwestia. Być może to są jakieś sprzężenia, nie wiem, nie jestem pewien. Wiem jedno, ten u góry, który był pod te podłączone, pod te u góry, to on był dużo, dużo, dużo bardziej cicho chodził. Może dlatego, że one były, nie wiem, mniej rozjechane, czy... Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Trudno jest mi powiedzieć. Tak czy inaczej, chcę poczekać, aż wszystko się tutaj ułoży, czyli te u góry będą zbalansowane baterie i tak samo te na dole. I w tym momencie wyciągnę sobie własne wnioski i ustalę, czy to jest na tyle, czy to na tyle mocno przeszkadza, że nie idzie tego po prostu jak gdyby znieść. Ale tak czy inaczej już odnoszę takie wrażenie, że trzeba będzie to po prostu jednak mimo wszystko to stąd wyjedzie. Także to był taki kolejny etap przejściowy. Z takich rzeczy, które warto by było powiedzieć, to one wszystkie są podłączone w tej chwili szeregowo. Szeregowo na dole mamy te czarne, tak samo te tutaj u góry, tutaj jest jeden szereg, tutaj później mamy, tutaj jest drugi szereg. Te trzy akumulatory, te dwa plus ten jeden 24, one również są podłączone szeregowo, czyli najpierw mamy te, spinamy dwie dwunastki, no i później te dwie dwunastki są traktowane jak 24, w związku z tym są łączone, tak jak tutaj widzicie, plus tam z minusem. I dopiero te słupki plus i minus traktujemy jako 48. Jako 48 wyjście. I to jest jeden szereg. Tutaj mamy drugi szereg. No i w tym momencie równolegle łączymy tutaj i tam na dole. I wszystko, to taki mogę Wam sprzedać pomysł. Całkiem fajnie można to zrobić w ten sposób. Zamykamy wszystko w puszce i możemy sobie to potraktować jako taki przysłowiowy busbar, czyli łączymy te wszystkie, powiedzmy, akumulatory.
Na śrubie. To jest w środku skręcone śrubą, czyli to nie jest na żadnej listwie czy na niczym, tylko po prostu jest śruba założona z nakrętką, czyli tak, żeby to nam nigdzie nie uciekło, się nie wyśliznęło, czyli to musi być porządnie zrobione. No i z tej puszki mamy wyjście do naszego falownika. Proszę bardzo, rzut okiem. Mamy falownik. No i w tej chwili 52,3. Nie wiem, czy wy słyszycie, podejrzewam, że też może słyszycie. Nie, tutaj szumi. Z tej krateczki szum jest taki, a ten pisk, pewien jestem, na samym początku bardzo mocno tutaj ten dawał z tego dolnego rzędu, a ten nie, ten dużo był bardziej cicho. No nic, poczekamy, żeby się to wszystko poukładało. No i tutaj mamy o taki podgląd, jeszcze możemy sobie włączyć światełko. To niewiele nam daje. No także tak czy inaczej, o, rzut okiem, co tu się dzieje. No zasadniczo to możemy sobie co najwyżej tutaj sprawdzić napięcie, jakie jest. I tak samo tutaj mamy podgląd i tam jest u góry. O, ok. Escape, wyjście. Ok, no i mamy 52,4. Dobrze, super, to mamy to, to, to. Właściwie wydaje mi się, że to by było tyle. Jedyne, co jeszcze przychodzi mi do głowy, to jestem bardzo ciekawy z tego względu, że te baterie Enerblock, one mają również Bluetooth. I ja chcę to sprawdzić, bo to mnie też naprawdę interesuje, jak to wygląda w kwestii aplikacji. I pewnie zrobię zrzuty, może screeny z ekranu i podepnę Wam, podłączę, żebyście sobie zerknęli, zobaczyli, jak to wygląda. Bo przyznam się Wam szczerze mówiąc, że wiem o tym, że taka opcja istnieje i że jest, aczkolwiek sam nigdy z tego nie korzystałem. W związku z tym jestem żywo zainteresowany tym, żeby zerknąć i sprawdzić. Ok, to co? Lecimy w takim razie dalej. Lecimy do Rysia, aczkolwiek jeszcze Wam coś pokażę, co ja tutaj mam. Spójrzcie na to. To jest piec, który działa. Po prostu wczoraj był pan Łukasz i on wszystko ogarnął. Po prostu. Odkrył coś, co było źle podłączone i tak dalej. Proszę bardzo, pyk, wyłączamy. Temperaturka jest 24 stopnie. Pyk, ustawiamy na lato. Proszę bardzo, możemy włączyć wodę. Zaraz Wam pokażę. Ciach, woda jest. Proszę bardzo. Zobaczcie, spójrzcie, widzicie?
Pyk. Płomień, zapaliło się. Ha! Działa. Po prostu działa. Ale mega, super. A właśnie. Zabierałem się tutaj za tą apkę, ale Rysiu przyszedł i powiedział, że mam się karnąć do niego i mam przyjść z multimetrem, żeby zmierzyć u niego, jak wygląda kwestia rozjazdu w akumulatorach. Spójrzcie tutaj, to jest tak. Tutaj możemy, o, przestawmy jeszcze, specjalnie Wam pokażę, bo po prostu tak się cieszę, że szkoda gadać. Spójrzcie, zobaczcie, tutaj mamy, włączamy grzejniczki. Proszę bardzo, pyk, pyk, pyk. Możemy sobie podkręcić. A, co jest bardzo istotne, to okazuje się, że ten piec ma ogromną amplitudę i tam pan mi wytłumaczył wszystko co i jak i powiedział. Ja jeszcze trochę więcej coś Wam powiem, ale już nie dzisiaj, jak gdyby, bo dzisiaj lecę do Rysia. Natomiast powiem Wam jeszcze parę słów na temat tego pieca odnośnie tego, że on ma ogromną amplitudę w kwestii bardzo małe, w granicy tam 2, 3, jednofunkcyjny to chyba nawet 1,9 mają te 24 kW, zaczynają od 1,9, od około 2, a ten dwufunkcyjny wczoraj mi podesłał jeszcze około 2,9, 2,8, 3, coś takiego, już nie pamiętam teraz dokładnie, ale chodzi o to, że bardzo nisko i dlatego w tym domku jest założone właśnie takie, bo ja się zastanawiałem, dlaczego 24 kW w takim domku, tej powierzchni tam, no co, no bez przesady, to nie jest znowuż aż takie wielkie, żeby taką moc tutaj ostrą dawać, tak? No, a to widzowie kojarzycie na pewno, jak to wygląda. No i teraz okazało się, że ten pan, który zajmował się piecem, Łukasz, przeszliśmy na ty, cześć Łukasz, jakby co, to cię pozdrawiam, bardzo ci dziękuję, że wpadłeś. I teraz tak, Łukasz powiedział, że on jest jednym z niewielu piecy na rynku, nie będę specjalnie zdradzał szczegółów, ale jest jednym z niewielu piecy na rynku, który ma tak dużą i ogromną amplitudę, w której pracuje. I dlatego oni, Anglicy, oryginalnie założyli ten piec tutaj wewnątrz, w domku, ponieważ jeśli on zaczyna od 3 kW, a tutaj mamy 40 parę metrów kwadratowych, no to tak naprawdę mogłoby to nam się zgadzać, jeśli chodzi o kwestię mocy. I dzięki czemu, z tego co dobrze zrozumiałem, to unikamy tego taktowania, z tego względu, że możemy ustawić tutaj na bardzo niską temperaturę i on sobie będzie tam po prostu tam delikatnie, tylko i wyłącznie będzie delikatnie wpychał ciepło w te grzejniki, ponieważ tych grzejników jest stosunkowo mało tutaj. Jest niewielka powierzchnia, w związku z tym tych grzejników nie ma dużo.
Także tak to wygląda. Co do tą aplikację, to może przy jakimś kolejnym odcinku, jak będę coś zgrywał, to sobie ściągnę, bo tak pierwszy rzut oka wszedłem po tej takim kodzie, który jest, tym QR, ale tak chwilę tam przeszukałem i nie znalazłem. Ale może dzięki temu to będzie powód, żeby wrócić do tego tematu, do naszego banku, tym bardziej, że to jest temat, który trzeba ogrywać cały czas i pokazywać, co się dzieje u nas. To co, lecimy do rycia. Jaki bałagan? Ty, u Ciebie jest wszystko dobrze, czysto.
No, bałagan.
Cześć Rysiu, dawno Cię nie widzieliśmy.
No, witam.
Jak zdrowie?
Dobrze.
W porządku?
No, na razie tak.
To najważniejsze. Mam multimetr, idziemy sprawdzić. Jak myślisz, trzeba będzie balanser?
Nie wiem, zobaczymy.
Idziemy zobaczyć.
Zobaczymy, zobaczymy.
Prowadź, prowadź.
Zobaczymy, jak się akumulatory sprawują.
Widzicie? My tutaj jesteśmy off-grid.
Zobaczymy.
Wszyscy off-grid, słuchajcie.
No, czysty off-grid. Wchodzimy do góry.
Dobra.
Wchodzimy do góry.
Dobra.
Ja wejdę pierwszy.
Cześć Dorota. Cześć. Cześć, miło Cię widzieć, dawno Cię nie widzieliśmy. Znaczy ja Cię widziałem całkiem niedawno, ale widzowie.
Ja wejdę pierwszy.
Dobra, Rysiu. Czyń honory domu, sprawdzamy.
O.
Mamy falowniczek, leci. Proszę bardzo, Rysiu, weź zerknij, ja go odpalę i tylko żeby złapać plus i minus. Dobra, zobaczymy. Dobra, Rysiu ma tutaj dyszkę.
Dobra.
O, 10 w żelu.
Minus, plus.
Tak?
Dobra, jedziemy pierwszego.
Dobra, po kolei sprawdzamy. Poszło 12,75.
Następny.
Dobra. 12,70. To nie ma dużej różnicy.
Może być. Nie ma dużej różnicy. Plus, minus.
12,80.
No. Plus, minus.
Pokaż. 12,74. Nie ma.
Nie potrzeba.
Nie ma. Nie ma. Nie.
Nie potrzeba na razie.
Niby zalecają, jak gdyby do tego, żeby były równe, ale u Ciebie widać, że one dosyć równo są.
No równo. No, 5%.
Bo było najmniej, było 12,7 0, a najwięcej 12,8.
O, 8. No, tylko 10.
To jest 1/10.
1/10. To może być. Nie potrzeba. Na razie się sprawują.
No to. Okej.
Na razie się sprawują, jest dobrze.
A ile w tej chwili na banku, na tym? 51 stopni.
51.
10. Już się powoli kończy dzisiaj produkcja.
No i się kończy, bo no, 0,10 kW.
No to tam 100.
No, 100 W.
Dokładnie.
No, się kończy.
Okej.
No, ładnie.
No. Czy coś ten? Coś tutaj jest takiego jeszcze ewentualnie, o czym można by było powiedzieć, wspomnieć, czy coś? Nie, no praktycznie można powiedzieć, że ile? Od 2 lat te akumulatory stoją i one się nie rozjechały, bo to jest, wiesz, bo to jest jakiś wniosek.
Stoją. I na mrozie stały.
I stały na mrozie.
No, na mrozie, dostały mrozu. No bo te już były takie, kurde, trochę było już strach, bo były takie wklęsłe się zrobiły i mówię, to już coś może, ale jakoś się zregenerowały i jest dobrze, nie?
Mhm. Aha. Aha.
No.
No tak.
I chodzą i nie ma problemu.
No, no.
Nie ma problemu.
No dobrze, dobrze.
Gotujemy, dzisiaj rybki smażyłem. <laughs>
Wesoło.
Rybki smażyłem w ocet. No.
Trzymajcie się w takim razie. Jakby co, to widzimy się na kolejnych odsłonach i my tutaj zaraz polecimy sobie z Rysiem i pokaże nam, co on tutaj ma ciekawego.
No mam trochę ciekawego tam. No, kanalizację.
Dużo rzeczy masz? To może zajawkowo, chodź, idziemy, pokażemy jeszcze w tym odcinku, pokażemy widzom na koniec pokażemy, co ten, co jest.
No, że zabieram się do ogrzewania podłogowego.
Tak. O, dobra, to jeszcze
Chodzi o to, żeby zrobić ogrzewanie.
pokażemy. Pokaż rybę, rybę pokaż, bo ty rybę robiłeś.
Tu jest rybka. O, wodźcie.
O, w occie.
No. A.
A wiecie w ogóle, jak on dobrze gotuje? On, ja nie wiem, czy ty lepiej jesteś cieśla, stolarz, czy ten, czy lepiej...
No. Dobra, idziemy tam, a królewna niech zamknie.
Dobra. <laughs>
Bardzo śmieszne.
<laughs> Królewna niech zamknie.
Widzicie, zobaczcie, jak człowiek nie płaci rachunków, jest off-grid, to jak mu humor dopisuje.
No, no. No bo jak tak przychodzi rachunek, zapłać, zapłać, zapłać. A tak nie potrzeba płacić. No. Świeci się prąd, światło. O, tutaj właśnie, o.
Właśnie, 2, 3 słowa, no.
Poprowadziłem kanalizację do góry, bo tu chcę robić podłogowe ogrzewanie, więc tu rozdzielacz zamontowany. Tu już przygotowuję te końcóweczki.
O. Ha?
O, ale tak wymyśliłem, że mam taką złączkę i tu sobie skręcę.
Tak. Tak. Okej.
I tu sobie polutuję i wtedy sobie skręcę.
Mhm.
I tak samo tu jest taki ładny, cwany śrubuneczek, nie? O, i tu sobie go wlutuję, przykręcę i będę mógł to wlutować i tu będę mógł rozkręcić.
Mhm.
W razie czego rozdzielacz wymienić czy coś, to będę mógł to sobie wyciągnąć.
Mhm.
Nie będę miał tego na stałe.
No tak. Mhm.
I stąd pójdzie tam, tu sobie skręcę. Ja. No, o to chodzi właśnie, żeby tak zrobić, żeby można było serwisować, rozebrać czy coś takiego.
Serwisować. Ale faktycznie, bo to jest dzisiaj robota, bo jeszcze rano jak byłem, widziałem, to nie było.
No. No, już do góry jest toaleta.
A!
Aha.
Tu pójdzie do góry umywalka i tam idzie do wanny już.
Okej. Okej. O, masz porobione wszystko.
No i wszystko jest podłączone.
Ale z ciebie spryciarz. Wziąłeś przewód, obcięłeś i przykręciłeś.
No mówię, no jakieś tu uchwyty będę kombinował. Wziąłem kawałek kabla i kabel przykręcony, śrubka, śrubka i trzyma sztywno i gra.
A ty... Kabel przykręcony, o. Rysiu ten. No tak, tak. Bo to i tak tak będzie tutaj zabudowane.
No. To będzie zabudowane, bo tu przyjdzie stelaż do toalety, stelaż i to będzie obudowane.
Mhm.
A tu będzie prysznic, nie? Prawda?
No, no, no. Mhm.
No i to będzie stała pralka i umywalka dla królewny.
<laughs> A ty Dorota dzisiaj, to słuchajcie, pierwszy raz dzisiaj Dorotę od kilku dni widzę uśmiechniętą, bo chodziła na burmuszona, była zwana na wszystkich.
O!
Czasami trzeba na was
Peks kupiony na podłogę
Dobra.
jakiejś tam firmy, nie wiadomo, ale może i będzie dobra.
<laughs> Będzie dobrze, będzie dobrze.
No, no. Drzwi mamy, o, mamy drzwi stawione, proszę, no.
No. Super.
Tak sobie pomyślałem, żeby drzwi te otworzyć do środka,
W tamtą stronę.
bo akurat tu jest ten baniak,
Okej, jest przejście.
nie? I tam zasłoni, jak ktoś wejdzie, to tam nie będzie widział tych pompek, tam jakieś tam <laughs> mało miejsca, więc trzeba to jakoś pomyśleć, nie?
No.
No. I to tak
A powiedz mi jedno, bo powiedz naszym widzom z tego względu, że skrzydło kupiliście. Normalnie, było kupione, gotowe, gotowe.
skrzydło kupione, futryny sobie dorobiłem,
Ale futryny Rysiu sam robił.
sam robiłem sobie.
No.
Tu mamy off-grid, mamy piłę, <laughs> szlifiereczkę wyszlifuję i se robimy to.
Pozacinane, pozacinane wszystko.
No. No i blaczka wstawiona, no.
No i gra, i pasuje.
No i tu przyjdzie do wanny, u góry będzie wanna, nie?
Okej, tutaj, tak?
No, no.
Aha, bo tam masz odejście będzie, tak?
No i tam jest odejście już i to przygotowane i będzie.
No.
No i dlatego tak to wygląda, no tak jakoś to walczymy.
Okej, okej. No. Już drewno jest, kolejna partia.
No, no, no.
Trzeba będzie łupać.
No.
Tak, czeka na pocięcie.
Królewna będzie łupać. <laughs> Marcin ma piłę.
Tak.
Wezmę od Marcina piłę motorową, potnę, a królewna będzie łupać.
<laughs>
<laughs> O,
Pusia będzie łupać, ona już koruje to.
O.
puja.
Widać, jak już nakorowała pazurkami.
<laughs>
Trzymajcie się w takim razie. Widzimy się na kolejnych odsłonach. Widzicie, my tu mamy wesoło. Także polecamy, słuchajcie, też budujcie swoje własne off-gridy. Będzie przynajmniej dużo więcej osób tych, które nie będą <laughs> płaciły. Na razie, hejka. Cześć.